Cześć i czołem, witam Was serdecznie. Dzisiaj była malutka łateczka do War Thundera. Malutka. Niby malutka, jeśli chodzi o rozmiar, ale wprowadziła wiele zmian. O tym do poczytania w linku pod filmem, bo nie będę wszystkiego naprawdę tłumaczył, ale jeszcze w ciągu kilku dni zostaną wprowadzone ciekawe rzeczy. Mianowicie jedna z najciekawszych rzeczy, której w WOcie do tej pory nie ma, to drzewa będą obiektami fizycznymi, gdzie będziemy mogli się za drzewami osłaniać, chronić przed pociskami. Pociski te będą niszczyły te drzewa. W gęsto zarośniętych takich, jak to się mówi, laskach możemy naprawdę śmiało, fajnie się bronić. Będziemy mogli się za powalonymi drzewami chować, czyli wychodzi na to, że drzewa powalone nie będą znikały, tak jak było to do tej pory. Więc jest to naprawdę super sprawa. Tak jak mówiłem we wcześniejszym filmie o czołgach amerykańskich do końca roku, ciekawe, czy nie jest to ruch w kierunku nowej fizyki, którą prezentowano na filmach do patcha 1.4.3, niszczenie zabudowań. Tak jak miało być to w WOcie też już dawno temu i pokazane były fajnie kruszące się budynki w ogóle. Nie wiem, czy to nie jest już zalążek tego, że już nad tym grubo pracują i najpierw wprowadzą drzewa. Kto wie, może do końca tego roku dostaniemy naprawdę ciekawego patcha, który będzie naprawdę, no, konkurencją co do innych czołgów. Mamy tutaj modele zniszczeń, coś popoprawiane, interfejs jakiś, inne zmiany, jakiś już usunięto rzadki błąd powodujący zawieszenie gry po wybraniu wsparcia lotniczego w bitwach zręcznościowych. Co my tu mamy? Mogą trafiać w drzewa i niszczyć je. Gracze mogą ukrywać się za drzewami, które są obiektem fizycznym dla pocisków. Błąd powodujący niemożność oddania strzału z jakiejkolwiek broni, gdy którykolwiek z działonowych czołgu T-35 był nieprzytomny. Pas amunicji, ataku z zaskoczenia do samolotu. W sumie bardzo dużo zmian. W końcu naprawiono efektywność niemieckiego pocisku 105 APCBC ze względu na błąd promień uszkodzeń był około 2 razy mniejszy niż odpowiednik radzieckich pocisków 100 mm.
No i tutaj właśnie każdy posiadacz Tygrysa ostatniego ze 105, każdy, ale to każdy narzekał, bo no słusznie narzekał, ponieważ te pociski za przeproszeniem gówno robiły niemieckim czołgom, co było <laughs> bardzo dziwne. No i tu się okazuje, że był jakiś zbyt mały promień uszkodzeń. No ale zobaczymy, ja tego Tygrysa nie posiadam. Czekam na opinie i komentarze co do tego, czy coś się zmieniło. Będę naprawdę wdzięczny. Cóż tu mamy jeszcze? Dźwięk tła w hangarze został naprawiony, nie urywa się on teraz, to jest mało ważne. Muzyka zwycięstwa przegranej będzie teraz odtwarzana w hangarze po zakończeniu bitwy, dobra. Powodujący wyświetlanie znacznika, ale jeszcze było usprawnienia w grafice. Wydajność podczas renderowania oświetlenia została zwiększona. Dodano efekt gorącego powietrza do części eksplozji. Super. Zwiększono odległość wyświetlania piechoty. Nie wiem, o jaką piechotę chodzi. Czy to nie jest piechota ta, która stoi przy działach przeciwpancernych na Kursku? Polepszono widoczność pocisków smugowych. No to już się tyczy samolotów. Tryb widza może czytać wiadomości obu drużyn. Poprawiono wizualizację uszkodzeń drzew dla trybu widza. Poprawiono dla trybu widza dobrze. Dźwięk w hangarze to już było. Parameters of the ricochet and normatyzacja została parametry rykoszetu i normatyzacja została zmieniona. Usunięto rykoszety. Absence to nie wiem, of small angles to są małych kątów. Jeśli kaliber jest większy od pancerza, coś nie wiem dokładnie. Błąd prowadzący do penetracji pancerza przedniego przez lufę czołg został na... Co? Błąd prowadzący do penetracji pancerza przez lufę został naprawiony. Zwiększono grubość zbiorników paliwa, silnika i skrzyni biegów. No to akurat jest też na plus. Dobra. Zwiększono grubość przedniej płyty pancera. Dobrze, to Hetzer. Więcej pancerza. Fixed. Parameter defines possibility to penetrate tough model. No dobra. Poczytacie sobie to wszystko w linku pod filmem. No i to na tyle. Miejmy nadzieję, że Gaijin ruszy z głową swoją ślimaczą i ściągnie skorupę i popędzi bardziej do przodu. Bez tej skorupy będzie im lżej. No i w końcu coś ruszy z tą grą. Jak więcej graczy dojdzie, to jak najszybciej niech robią te patche, to będzie na pewno, na pewno lepiej i ściągnie to na pewno jakąś rzeszę graczy do tego. No cóż, to na tyle. Dzięki bardzo. Na razie.